Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Buduj z Inżynierem. W dniu dzisiejszym powiemy sobie o tej wentylacji grawitacyjnej, no czemu ona nie działa, czemu wszyscy gadają, że ona nie działa. A może działa? Zapraszam.
Zamieszkaj na nowoczesnym osiedlu Michała Archanioła w Zielonce koło Bydgoszczy. Już w sprzedaży. Szczegóły w opisie.
Trochę rysu historycznego. Jak byłem dzieckiem, mieszkałem w kamienicy. Mieliśmy okna skrzynkowe. Jako dziecko stwierdzam, czy już nie jako dziecko, ale stwierdzam, że mama chyba nigdy firan nie prała, bo one były w ciągłym ruchu. One nie, na nich nie zdążył osadzić się kurz. Dlaczego? Bo okna skrzynkowe były tak nieszczelne, że po prostu zimą, żeby nie spać w czapce, trzeba było albo je uszczelnić tam ręcznikami, albo jakimiś kocami, bo te uszczelki to po prostu kosmos jakiś, nie? Straszny dramat. I tak samo było w blokach gierkowskich, P R L-owskich i tak dalej, tych z wielkiej płyty. No i to działa. Generalnie jest grawitacja, czyli są, nawiewi-, są kratki, kominy wentylacyjne, zwykłe kratki w kuchniach, kratki w łazienkach, okna drewniane, nieszczelne, hula sobie wiatr, nikt nie ma grzyba, nikt nie ma tam jakichkolwiek problemów z wilgocią, jest ok. Ogrzanie oczywiście tego domu kosztuje horrendalne kwoty, ale wtedy jeszcze stoimy na polskim węglu i da się to przeżyć. Lata lecą i okazuje się, że spółdzielnie mieszkaniowe zaczynają ocieplać bloki i wymieniać stolarkę okienną. Jak zaczynają wymieniać stolarkę okienną i ocieplać bloki, ludziom zaczyna pojawiać się grzyb w domach. No i teraz, żeby była jasność, po mojej lewej stronie, a waszej prawej widzicie las. Po mojej prawej stronie, a waszej lewej widzicie dom. I w lesie grzyb jest pożądany i oczekiwany, natomiast w domu grzyb jest niepożądany i nieoczekiwany i nie chcemy go mieć na ścianach, bo oczywiście na stole przyniesiony z lasu jest pożądany i oczekiwany. No ale skąd ten grzyb tam się wziął? Większość ludzi mówi, bo ocieplili! Gdyby nie ocieplili, by nie było grzyba, nie było grzyba, ocieplili, zrobili tylko bałagan, to styropiany, styropiany, problemy i problemy. Spokojnie. Styropian styropianem, ale nie wińmy styropianu za nie jego winy. Więc co jest przyczyną? Przyczyna jest taka, że po wstawieniu plastikowych okien okazało się, że w tych oknach nie ma nawiewników szczelinowych. Czyli nie ma źródła, którym powietrze zewnętrzne miałoby do domu dojść, bo oczywiście te okna były relatywnie szczelne w stosunku do tego, do tych poprzednich drewnianych. Kratki pozostały, więc jakby wyciągać skąd powietrze ma, ale jak się ma do tego domu dostać? No nie ma skąd. A skoro nie ma skąd, no to ta wilgoć w domu się gromadzi. Bo oczywiście ten, kto wietrzył, to wietrzył, grzyba nie miał, ale ten, kto nie wietrzył, zaczynał grzyba mieć. Z czego to jeszcze wynikało? Żeby był rozwój grzyba, w ogóle tak, byśmy sobie zaczęli od początku, żeby był rozwój grzyba, potrzebne są spełnione dwa warunki.
Ciepło i wilgotno. Wyeliminowanie jednego z nich powoduje, że grzyba nie ma. A nawet jeśli już się pojawił, no to jakby on nie, nie rozrasta się i tak dalej, on tam jest, można go usunąć i on nie wróci. Czyli jakby wyeliminowanie jednego z tych warunków powoduje, że zatrzymujemy rozwój pleśni, grzybów i tak dalej na ścianach, wykwitów. Gdzie najczęściej pojawiają się te grzyby, grzyby, pleśnie i te wykwity? Cały czas kręcimy się wokół tematu, że to grawitacja, nie, że wentylacja mechaniczna, że, przepraszam, że wentylacja nie działa i tak dalej, i tak dalej, bo to wszystko chodzi o wentylację. Dobra. On się pojawia tam, ta, ta pleśń, ten wykwity, ten grzyb, pojawia się w miejscach, w których jest najzimniejsza część ściany, czyli to będą narożniki, to jest tak miejsce mostka termicznego przeważnie, czyli to będą narożniki między, narożniki między ścianami a sufitem, to będzie gdzieś przy podłogach, to będą ściany piwnicy, to będzie pod oknami, pod parapetami, to w tych miejscach będzie wykwit właśnie tych naszych y, żyjątek. Dlaczego tam? Dlatego, że tam będzie najzimniej i tam będzie się gromadziła w tych miejscach wilgoć. Będzie bliżej do punktu rosy, czyli ta wilgotność będzie na wyższym poziomie, a temperatura będzie na tyle wysoka, żeby na ten rozwój grzybów i pleśni była jeszcze szansa, bo tam nie będzie, nie wiem, zero i ten. No bo czy mamy grzyba w momencie, w którym mamy nawet, nie wiem, mokre tynki i tak dalej, nie mamy jeszcze okien? Nie będzie tego grzyba. Czy mamy grzyba w momencie, w którym zaczynamy ogrzewać zimą dom, który ma, jest otynkowany i zaczynamy go wygrzewać? Wtedy on się pojawi. Dlatego, że ta wilgoć jest, pojawia się wysoka temperatura, no i jakby są dwa czynniki, musi powstać. Dobrze, to dlaczego ta wentylacja nie działa? Bo mieliśmy mówić o tej wentylacji. Ta wentylacja grawitacyjna nie działa, dlatego że wilgoć z budynku nie jest usuwana, bo nie ma skąd się ta, to powietrze zewnętrzne do budynku dostać, bo przecież mamy e, szczelne okna plastikowe. No i teraz, jeżeli ktoś ma znajomych, którzy mieszkają w bloku, e, lub sami mieszkają w bloku, gdzieś tam po roku pewnie dwa tysiące dziesiątym już na pewno, e, no to w każdym oknie jest nawiewnik szczelinowy. I ten nawiewnik szczelinowy powoduje, że dostarczamy to świeże powietrze do budynku i wywiewamy go tą kratką w kuchni i w łazience. To po co mi te szczelne okna, skoro i tak robię w nich frezuję, w nich otwór i robię w nich po prostu dziurę z środowiskiem zewnętrznym? No to jest dobre pytanie. To jest właśnie taki paradoks yy, wentylacji grawitacyjnej, że jeżeli ma być skuteczna, to musimy zrobić właśnie taki nawiewnik, więc trochę to jest bez sensu, no ale tak właśnie jest. No i teraz, to czym to się różni od uchylenia okna? A no tym się różni od uchylenia okna, że nie musisz o tym pamiętać, to jest pierwsza zasada. Yy, Nie musisz się przejmować, że jak na tydzień wyjedziesz czy na dwa, to nie masz żadnej wentylacji, to powierzchnie jest zatęchłe, gnije i, i, i tak dalej, nie, jest bez ruchu, tylko no, ten nawiewnik zawsze to powietrze przepuści. Druga sprawa jest taka, że Kontrolujemy ilość tego powietrza. No bo tak naprawdę nawiewnik puści nam do dwudziestu ośmiu metrów, czy też do trzydziestu metrów sześciennych na godzinę jeden. W związku z tym jest jakby regulowana wartość i, i taka stała, że wiemy, ile tego powietrza ten, a jak uchylimy okno, to nie wiemy, nie kontrolujemy ilości tego powietrza, które nawiewamy. Poza tym uchylimy na piętnaście minut, za chwilę zamkniemy, uchylimy po południu może na dziesięć minut i potem jeszcze wieczorem na pięć, a ten nawiewnik działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. No dobra, no to teraz mam nawiewnik, ale czy on jest na pewno zawsze skuteczny? No nie zawsze, dlatego że grawitacja niestety nie zawsze jest skuteczna. Dlaczego? Dlatego, że co z tego, że mam nawiewnik, co z tego, że mam komin, jak nie będzie, nie wytworzy się różnica ciśnień, to przez ten nawiewnik powietrze nie zostanie zasysane i przez komin nie zostanie to powietrze wyrzucone. E, czyli nie powstanie ten ciąg kominowy. Co więcej, bywa tak, że w zależności od tego, czy mamy lato czy zimę, potrafi być ciąg wsteczny, to znaczy potrafi tym kominem wwiewać do środka, zamiast nim wyciągać. Potrafi być taka sytuacja. Jak temu zapobiec? No w, domy, w nowym budownictwie zapobiega się temu bardzo prosto, a mianowicie robi się tak zwaną wentylację mechaniczną wywiewną, czyli na dachu, tam gdzie są te kominy w kuchniach i łazienkach, albo na dachach, albo w samych domkach, są malutkie wentylatorki, które cały czas pracują. Przez to, że cały czas pracują, no to stale powodują, że jest ten ciąg, czyli stale powodują podciśnienie, wyciągając to powietrze z domów, z mieszkań, wyciągają to powietrze z mieszka-, wyciągają to powietrze z mieszkań, automatycznie zmuszają, żeby to powietrze kompensowało się tymi nawiewnikami, które mamy w oknach. Istnieją takie, e, mm, takie zarzuty w stosunku do wentylacji mechanicznej z kolei, że śmierdzi, sąsiad ma śmieciucha i to wszystko, te zapachy idą do mnie i tak dalej. Drogi panie, droga pani, jest wentylacja mechaniczna, jest skuteczne, zbierasz to, co jest oczywiście w otoczeniu. Można sobie założyć jakiś filtr antysmogowy i tak dalej na tym, o, okej, ale chodzi o to, że no, zaciąga świeże powietrze, no to po prostu takie, jaki zapach jest tego świeżego powietrza, dokładnie taki sam zapach masz w domu. Jeżeli byśmy uchylili okno, ten sam zapach dotarłby do nas bez filtracji, która jakaś tam w tej centrali jest. No i trzecia sprawa, gdybyśmy mieli te nawiewniki okienne i skuteczną tą wentylację, czyli albo turbowenty, albo, y, albo wentylację mechaniczną wyciągową, no to to powietrze cały czas by tymi nawiewnikami dochodziło i tak to śmierdzące powietrze z komina zaciągane gdzieś tam, który się kotłuje wokół waszego domu, również byłoby zaciągane tymi, tą, tą, tymi, tymi nawiewnikami szczelinowymi, które są w oknach. I przepisy mówią jasno i wyraźnie, nawiewniki szczelinowe w oknach muszą być. Czy je wszyscy stosują? Nie. W domkach wielokrotnie widziałem, jak nie są stosowane nawiewniki szczelinowe mimo grawitacji.
I ona jest nieskuteczna, bo jeżeli ci nie śmierdzi, wychodzisz na zewnątrz, smród jest nie do wytrzymania, tak, czyli smog, czy tam no, jakiś, nie wiem, no, tam palenie opon sąsiada i, i to wszystko czujesz, będąc na zewnątrz, zamykasz drzwi i tego nie czujesz, to albo i nie masz wentylacji mechanicznej, to znaczy, że twoja grawitacja nie działa, bo gdyby działała, to by zaciągała ten smród tymi nawiewnikami, tymi szczelinami, tym miejscem, które jest jako elementem nawiewnym tego systemu. Więc pamiętajcie, wentylacja grawitacyjna kiedyś wyglądała banalnie, była kratka i nie było żadnego nawiewu, bo go nie musiało być, bo były takie nieszczelne okna, że ta firana po prostu chodziła jak chciała, nie? Natomiast gdy mamy już stolarkę P C V i jest ona na tyle szczelna, no to jeżeli nie zrobimy tego nawiewnika, to to powietrze nie ma skąd się dostać. No już, już ta firana nie lata i tak naprawdę jest, jest miejsce, w którym możemy to wyciągać, ale nie ma miejsca, w któremu możemy to powietrze dostarczyć. I nie działa, jest nieskuteczne. Tak na marginesie powiem, nie chcę wbijać kij w mrowisko, ale niech ktoś kompetentny, kto robi charakterystyki energetyczne budynków, powie mi tak szczerze, napisze, nawet anonimowo, jeśli to możliwe, czy wychodzi mu charakterystyka energetyczna na grawitacji, a jeśli tak, to ile musi być tej fotowoltaiki, ile musi być tych pomp ciepła i tych wszystkich innych kuriozalnych, drogich wynalazków, żeby mu na grawitacji charakterystyka przy obecnych standardach i obecnym rozporządzeniu wyszła. Bo ja charakterystyki liczę i mi nie wychodzi. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze subskrypcje i za wszystkie bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia za tydzień.
Nie jestem kelnerem, nie gadam z pozerem. Pytasz o moją ksywę, buduj z inżynierem.
Ładnie!
Subskrybuj kanał.
Zamieszkaj na nowoczesnym osiedlu Michała Archanioła w Zielonce koło Bydgoszczy. Już w sprzedaży. Szczegóły w opisie.